Hej, witam Was w kolejnym zadaniu maturalnym. Przed nami tym razem zadanie z atmosfery. Atmosfera lubi się pojawiać, często, często się pojawia. Przynajmniej jedno zadanie z atmosfery na maturze raczej będzie, więc tutaj bym się jego spodziewał. Dlatego warto sobie ten materiał dobrze przerobić i warto sobie też zadania ogarnąć. Pierwsze zadanie dosyć typowe, związane z opadami. Na rysunkach oznaczonych numerami od 1 do 3 przedstawiono sytuacje, w których powstają różne typy opadów atmosferycznych 1, 2 i 3. Mamy uzupełnić, jakby odpowiedzieć na pytanie, które zdanie jest prawdziwe, a które zdanie jest fałszywe. Mamy trzy opcje do wyboru. W tym momencie jest czas na to, żeby sobie zatrzymać film, samodzielnie się zastanowić, a potem razem ze mną sprawdzić odpowiedzi. No to przejdźmy do rozwiązania. W sytuacji przedstawionej na rysunku 1 opady atmosferyczne powstają z chmury utworzonej w wyniku wzmożonej konwekcji powietrza atmosferycznego. Widzimy tutaj strzałki ku górze, dodatkowo pioruny. Pioruny będą symbolizowały to, że to chmura burzowa. Chmura burzowa to chmura typu cumulonimbus i tego typu chmury właśnie powstają w wyniku konwekcyjnych ruchów mas powietrza, czyli pierwsze zdanie jest jak najbardziej zdaniem prawdziwym. Czas na zdanie numer 2. W sytuacji przedstawionej na rysunku 2 opady atmosferyczne powstają na froncie chłodnym. Czy jest to front chłodny, czy jest to front ciepły? To jest właśnie bardzo ważne pytanie. Mamy dwa rodzaje frontów. W jednym przypadku front jest dosyć mocno długi, rozłożony, a opady są długotrwałe, a w drugim przypadku mamy opady gwałtowne, ale krótkotrwałe. Tutaj widzimy, że te opady są bardziej długotrwałe, a chmury, które się tworzą, są bardziej warstwowe, a nie rozbudowane pionowo. Więc tutaj w tym przypadku to jest front ciepły, a nie front chłodny. Zdanie jest jak najbardziej fałszywe. I przed nami zadanie trzecie, zdanie trzecie. Dla obu sytuacji przedstawionych na rysunku 1 i 2 charakterystyczne jest powstawanie raptownych, nawalnych i krótkotrwałych opadów. Już troszkę o tym powiedziałem. W pierwszym przypadku burze jak najbardziej, natomiast raptowne, gwałtowne opady nie powstają w przypadku chmur, które są o poziomej budowie. Są to chmury warstwowe, które przynoszą długotrwałe, ale mało intensywne opady, czyli też to jest zdanie fałszywe. To zadanie ma jeszcze drugą część. Na podstawie rysunku trzeciego i własnej wiedzy wyjaśnij powstawanie chmur tworzących opady orograficzne. Znowu moment na zatrzymanie. No i lecimy z rozwiązaniem. Mamy na podstawie tego trzeciego rysunku i własnej wiedzy. Chmury tego typu powstają w wyniku unoszenia się powietrza po stoku. Takie powietrze zaczyna wznosić się ku górze, ochładzać się, dochodzi do kondensacji pary wodnej w wyniku tego podnoszenia i spadku temperatury i w ten sposób powstają chmury i opady orograficzne. A powietrze, które przechodzi przez takie wzniesienie, taką przeszkodę, barierę orograficzną, jest już w bardzo dużym stopniu pozbawione wilgoci, którą miało w sobie, ponieważ ta wilgoć Została zamieniona po prostu w opad, najprawdopodobniej deszczu. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to zadanie. Czyli tutaj w ten sposób trzeba byłoby tą odpowiedź napisać. Dzięki, że byliście ze mną przy tym zadaniu. Jeśli jeszcze chcielibyście więcej rozwiązać zadań sobie trochę z tej atmosfery, jeszcze się z tego nie czujecie, no to zapraszam do mnie na stronę. Tam jest dostępny kurs z całości wszystkich zadań. Jest ich kilkadziesiąt, więc spokojnie będziecie mogli z każdym z tych zadań się zapoznać i troszkę lepiej się przygotować do matury właśnie ćwicząc na zadaniach. A to jest całkiem dobry sposób. Dzięki Wam jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do kolejnych odcinków właśnie z zadaniami maturalnymi. Dzięki, cześć!